Chcielibyśmy Państwu przedstawić nasz przenośnik hydrauliczny T czterysta sześćdziesiąt jeden, montowany na przyczepach burtowych, który służy głównie do rozładunku oraz załadunku siewników na polu. Co oferuje nam przenośnik T czterysta sześćdziesiąt jeden? Otóż dzięki możliwości pracy z dala od energii elektrycznej możemy wykonywać swoją pracę wszędzie. Ponadto dzięki swojej niesamowitej wydajności, bo aż do czterdziestu ton na godzinę, możemy po prostu zaoszczędzić swój czas. Skupmy się na tym, czego nie widać gołym okiem. Otóż nasz przenośnik T czterysta sześćdziesiąt jeden stosuje łożyskowanie kulkowe, które jest znacznie bardziej jakościowe niż łożyskowanie ślizgowe. W dodatku ślimak, który znajduje się w środku, zostaje wywijany z taśmy stalowej, a nie jest spawany z osobnych pierścieni, jak bywa to w mniej jakościowych rozwiązaniach. Nasz przenośnik T czterysta sześćdziesiąt jeden możemy wyposażyć również w wysyp elastyczny.